Tak, bracia i siostry, jestem bardzo wdzięczny za zaproszenie przez ojca proboszcza. Też czuję się doceniony i wyróżniony jednocześnie, że mogę być dzisiaj tutaj z wami, by razem przeżywać odpust. Dziękuję ojcom wikariuszom, całej wspólnocie za ciepłe przyjęcie, bo to coś szczególnego i niesamowitego, bo przychodzimy dzisiaj do kogoś, kto jest tutaj gospodynią, do Maryi. Ale kiedy przychodzimy do niej, to ona nigdy nie wskazuje na siebie. To ona nigdy nie chce nas zachwycić swoją osobą, ale ona zawsze wskazuje nam na swojego Syna, który jest źródłem wszelkiego dobra, wszelkiego błogosławieństwa, wszelkiej mocy i siły Bożej. I to imię Maryi, w którym czcimy ją w tej świątyni, w tej parafii, jest wyjątkowe i szczególne. Królowa Pokoju. Może już zdążyliśmy się do tego przyzwyczaić, że tak po prostu jest, że tak ją tutaj nazywamy. Ale to jej imię jest wyjątkowe i szczególne, bo jest dla nas ogromnym darem, bo to ona jest tą, która jako królowa także wyprasza nam pokój, którego dzisiaj tak bardzo potrzebujemy. Potrzebujemy go w świecie, widząc to, co się dzieje dookoła nas, to, co się dzieje za wschodnią granicą. Widzimy te wszystkie okrucieństwa, cierpienia. Widzimy to, co się dzieje także u nas, na naszym podwórku, co się dzieje w naszych domach i co się dzieje w naszych sercach. I ona jest dla nas darem, bo przynosi nam swojego Syna, Jezusa Chrystusa, który jest Księciem Pokoju, który przyszedł na świat przez jej Boże macierzyństwo po to, by przynieść nam pokój i zbawienie. Ale jest to imię, to wezwanie naszej parafii jest również naszym zadaniem, że ona nie jest nam dana tylko dla nas, ale jest nam dana po to, by ten Boży pokój nieść wszędzie tam, gdzie żyjemy, pracujemy, odpoczywamy. Choć to wcale nie jest takie proste i nie jest wcale takie oczywiste.
Ale może zacznijmy od początku. Skąd w ogóle u Maryi taki tytuł, takie imię, Królowa Pokoju? Od początku, od pierwszych wieków Kościoła, święci i ojcowie Kościoła mieli taki zmysł, że Maryja jest tą, która wyprasza pokój. Choć jeszcze nie nazywali jej wtedy Królową Pokoju, to jednak uznawali, że przez jej macierzyństwo, przez matczyną opiekę i troskę jest w stanie wyprosić nam o swojego Syna tak bardzo upragniony pokój. Bo to nie jest tak, że tylko my go dzisiaj potrzebujemy. Tego pokoju ludzie potrzebują od wieków. I pewnie jeszcze przez następne lata, wieki będziemy tego pokoju nieustannie potrzebować i o niego prosić. Ale ta intuicja w nich była, że przez Maryję, przez jej zasługi jako matki Syna Bożego zwracamy się, by to ona wypraszała u Jezusa Chrystusa tak bardzo potrzebny pokój. Samo wezwanie Królowa Pokoju zostało wprowadzone przez Benedykta XV podczas I wojny światowej, gdzie wydawało się, że ta wojna nie będzie miała końca. Gdzie znowu tyle było cierpienia, okrucieństwa, śmierci, ciągłe walki, niepokoje, przemarsz wojsk z lewa na prawo. Papież chciał nam wszystkim przypomnieć, wprowadzając do litanii loretańskiej wezwanie Królowo Pokoju, módl się za nami, że to właśnie przez wstawiennictwo Matki Bożej, że to jest najskuteczniejszy sposób, by wyprosić dla świata pokój. Przy każdej okazji nawoływał do tego, by codziennie odmawiać różaniec w intencji pokoju na świecie. Niesamowity zmysł i intuicja. I my o tym nie możemy zapomnieć, szczególnie żyjąc tutaj, w parafii pod wezwaniem Królowej Pokoju, że to mamy się do niej zwracać. Bo patrząc na Matkę Bożą, dostrzegamy, że ona w swoim życiu doświadczała wielu niepokojów, takich zewnętrznych, że żyła w jakimś ciągłym napięciu, ciągłym trudzie, a pomimo wszystko udawało się jej zachować pokój serca.
Święty Jan Paweł II nazywał Maryję Matką i Królową Pokoju. Wielokrotnie zwracał się do niej, by wypraszać pokój dla świata. To jest dla nas właściwy kierunek, właściwa droga, by tutaj właśnie nieustannie o to prosić. I my, bracia i siostry, jesteśmy w jakiś szczególny sposób wybrani do tego konkretnego zadania, by prosić i błagać o pokój przez wstawiennictwo tej, która jest królową pokoju. Ale to wcale nie jest takie proste, wcale nie jest takie oczywiste. Chociaż droga pokoju nie jest nam dana raz na zawsze. To nie jest tak, że my ten pokój otrzymamy i będziemy go mieć zawsze. Pokój trzeba cierpliwie i gorliwie budować każdego dnia. Jan XXIII w jednej ze swoich encyklik, mówiąc o budowaniu pokoju, powiedział, że żeby zbudować pokój, to trzeba go postawić na czterech filarach. Na miłości, na sprawiedliwości, na wolności i na prawdzie. I patrząc przez pryzmat Maryi, ona pokój swojego serca budowała na tych czterech filarach, które były w jej życiu bardzo trwałe, bardzo mocne. Najpierw prawda. Wiemy, że bez prawdy jakiekolwiek układy, plany, rozejmy bez prawdy nie mają szans się utrzymać. I Maryja dobrze o tym wiedziała, że żeby mieć pokój i zachowywać pokój, trzeba żyć prawdą i żyć dla prawdy. Tą prawdą oczywiście jest Jezus Chrystus, który sam mówi o sobie, że ja jestem drogą, jestem prawdą, jestem życiem. I Maryja całe swoje życie oddała Jezusowi Chrystusowi. Całe swoje życie powierzyła Jemu, poświęciła dla Niego. Żyła dla Jezusa i żyła w życiu Jezusem. I to jest zadanie dla nas. Jeśli chcesz mieć pokój w swoim sercu, w swoim życiu, w swoim małym świecie, to potrzeba, byś żył Jezusem i dla Jezusa. Potrzeba, byś oddała swoje życie prawdzie i dla prawdy.
Tak z tą prawdą wiąże bardzo mocno się drugi filar, wolność. Maryja w momencie zwiastowania w wolności podejmuje wyzwanie, które stawia jej Pan Bóg. W tym radosnym fiat, niech Ci się stanie według Twego słowa. Tak, zgadzam się na ten Boży plan. Właśnie pokazuje, na czym polega wolność. Że ja właśnie w radości chcę iść za Bożym planem, choć w jej życiu na pewno były zupełnie inne plany, marzenia, wyobrażenia życia. Co więcej, nie wiedziała, co będzie ją czekać jako matkę Syna Bożego. Jak to wszystko będzie wyglądać? Pewnie było wiele pytań. Nie wiedziała. Ale z pełną wolnością, w radości powiedziała: tak, Boże, idę za tym, co mi dajesz. Czy ja mam w sobie taką wolność, by iść za Bożym planem, za tym, co On dla mnie przygotował? Pomimo tego, że to może być trudne, pewnie pełne cierpienia, boleści. Czy potrafię przyjąć to z radością, że wiem, że On trzyma mnie w swoich dłoniach, że On mnie poprowadzi, że On mnie nie wypuści ze swoich dłoni. Tak Maryja w radości, w wolności oddała się zupełnie Jezusowi Chrystusowi. Trzeci filar to sprawiedliwość. To walka o sprawiedliwość w świecie, najpierw w swoim domu. Sprawiedliwość, która polega na uznaniu prawa do życia każdego człowieka. Sprawiedliwość, która polega na tym, że każdy ma prawo żyć godnie, czyli wiąże się to z pewną dbałością o bezbronnych, o ubogich, o biednych, o potrzebujących. I tutaj Maryja, która jest w Kanie Galilejskiej i która dostrzega jakiś brak i chce mu zaradzić, nie szuka gdzieś dookoła, ale zwraca się do tego, który ma moc. Idzie do Jezusa, do swojego Syna, by to On zaradził, by to On wprowadził tę sprawiedliwość w życie. Znowu, to jest dla nas wzór, by w tych różnych niesprawiedliwościach, których doświadczamy, które dostrzegamy, byśmy zaradzali im razem z Jezusem. I czwarty filar to miłość. Maryja doświadcza tego ogromu miłości. W momencie, kiedy przychodzi do niej anioł, mówi: jesteś pełna łaski. To znaczy w pełni doświadczyłaś Bożej miłości, Bożej bliskości. To jest coś wyjątkowego i niesamowitego.
I co robi Maryja z tym doświadczeniem? Idzie do Elżbiety, która jest w stanie błogosławionym, by w tym ostatnim momencie jej pomóc. Właśnie idzie z posługą miłości. Nie zostawiaj tego doświadczenia tylko dla siebie. I to jest nasza droga. Mamy iść z posługą miłości. 4 filary, by budować pokój w swoim sercu i pokój w świecie. Jeśli któregoś z nich zabraknie, nie zbudujemy trwałego pokoju. Zawsze będzie coś kuleć. Zawsze będzie coś niewystarczającego. Ale żeby te 4 filary budować, żeby były mocne i stabilne, to jeszcze nam potrzeba dwóch rzeczy. Dużo tego. Ale taka jest cena bycia z Chrystusem i dla Chrystusa. Pierwsza z nich to moje osobiste nawrócenie. Czyli taka dbałość o to, by mieć czyste serce. To codzienny rachunek sumienia, w którym sprawdzam, co się dzieje ze mną, co się dzieje we mnie, by poznać swoje wady, swoje słabości i zacząć je pokonywać, przezwyciężać. To regularna spowiedź, w której mogę zostawić wszystko to, co sprawia, że w moim sercu pojawia się niepokój. To każdy grzech, który burzy i niszczy. Nie tylko niszczy pokój, ale niszczy w ogóle wszystkie relacje. I potrzebuję Bożego miłosierdzia, tego doświadczenia miłości Pana Boga, żeby móc swoje życie codziennie zmieniać, żeby sprawdzać, co udało się w moim sercu zrobić, by ten pokój był trwały, by naprawdę w nim zapanował. Druga rzecz to codzienna modlitwa. Maria niemal krzyczy do nas, byśmy odmawiali różaniec. I może ciężko ci jest odmówić cały różaniec. Zacznij od jednej dziesiątki. Po to, żeby wejść w pewną kontemplację, w pewną relację z Bogiem. Żeby Jemu dać czas, żeby zatrzymać się i właśnie doświadczać tego, co Pan Bóg do mnie mówi. Żeby zacząć wprowadzać to w życie. Właśnie modlitwa przemienia. Modlitwa nadaje sens. Modlitwa pomaga przezwyciężać różne trudności, które są w nas, które nas spotykają. Modlitwa pomaga nam przezwyciężać nasze wady, nasze słabości. Do tego wszystkiego dzisiaj zachęca nas ta, która jest naszą królową. Z jednej strony byśmy nieustannie prosili o tę pomoc w niesieniu pokoju sobie i innym ludziom. Tak, i odpust to czas szczególny i wyjątkowy, by na nowo zapytać siebie, Co z tego mam? Co we mnie jest? Co mi daje to, że jestem tak blisko tej, która ma taką moc wstawiania się w każdych moich potrzebach, w każdej mojej sytuacji. I niech nasza królowa, ta, która dzisiaj jest gospodynią, niech każdego dnia inspiruje każdego z nas do dbania o pokój najpierw w naszych sercach, po to, by ten pokój móc zanieść innym ludziom. I na koniec chciałbym odczytać taką modlitewną prośbę błogosławionego kardynała Stefana Wyszyńskiego, który napisał ją podczas, kiedy był więziony w Stoczku Warmińskim, tam gdzie jest najstarsze polskie sanktuarium Maryi Królowej Pokoju. Modlił się takimi słowami. Matko Kościoła i Matko całej rodziny ludzkiej, pokaż, że jesteś nam matką. Obroń świat przed nienawiścią i wojną. Zjednocz wszystkie ludy i narody. Bądź matką jedności i królową pokoju. Niech na całym świecie zapanuje jedność, zgoda i miłość. Amen.